Przypomnijmy, w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej przystąpił do sporu zbiorowego z działającym tam związkiem zawodowym. Związkowcy początkowo chcieli tysiąc złotych podwyżki, a gdy takiej nie uzyskali, podwyższyli swoje żądania do tysiąca trzystu złotych. Pensje pracowników placówki zostały na raty podniesione już wcześniej, łącznie o siedemset pięćdziesiąt złotych brutto. Pracownicy domagali się jednak więcej.
Ostatnie spotkanie mediacyjne miało miejsce pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego drugiego i wtedy była ostatnia propozycja, na którą wyraziła zgodę pani prezydent, dwieście złotych podwyżki od pierwszego lipca, ale pod warunkiem zamknięcia sporu zbiorowego. Na to związki nie przystały, odrzuciły tą propozycję, więc tak naprawdę zaczął, no, nastąpił tak zwany klincz. Zresztą spotkaliśmy się właśnie w tym momencie, bo pani była tutaj u mnie i rozmawialiśmy o tym, że to była taka zasmucająca wiadomość w tym sensie, że nie wiadomo, co dalej, jak ta akcja się rozwinie, czy to będzie mocno konfrontacyjnie, czy mniej konfrontacyjnie. No więc w tym momencie związki doszły do wniosku, że będzie prowadzona akcja protestacyjna, a więc banery, a więc tam różne inne takie rzeczy, z którymi mieliśmy do czynienia.
Akcja protestacyjna pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej trwała od czerwca ubiegłego roku. Przez kolejne miesiące nie udawało się dojść do porozumienia.
Zapraszałam trzykrotnie związki zawodowe na rozmowy, jednak no, nie spotkało się to z przyjęciem pozytywnym, do żadnej z tych rozmów nie doszło. No a w międzyczasie no, pracownicy przychodzili, pytali, no i pani dyrektor, no i co z tymi podwyżkami, czy to będzie, no w ogóle co w ogóle w tej chwili, tak, bo taki klincz się zrobił, nawet nasz mediator z tej listy no, pytał, czy jest ochota do rozmów po jednej i po drugiej stronie, że on może przyjechać, w każdej chwili jest dostępny, ale pod warunkiem, że obie strony wyrażą zgodę na te rozmowy. No a tutaj zgody nie było. No i w którymś momencie pracownicy doszli do wniosku, miałam takie spotkanie, zebranie z całą załogą, że no, oni są gotowi, chcą tych rozmów, mają już dosyć, że tak powiem, tych protestów, czy w ogóle tego całego sporu, że ta atmosfera jest trudna i że już nie chcą po prostu w takiej atmosferze pracować.
Jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia pracownicy MOPS-u złożyli pismo do prezydent w sprawie ponownego pochylenia się nad sprawą. W odpowiedzi na pismo dwudziestego drugiego grudnia zostało zorganizowane spotkanie.
Na tym spotkaniu pani prezydent powiedziała, że no ona czeka, czekała właściwie na takie spotkanie z nami i że jest chętna do rozmów i że no, czeka na zakończenie tego sporu. Jest tym bardzo zainteresowana. Jednocześnie stwierdziła, że no, tak jak dla wszystkich pracowników, wszystkich jednostek, no, pewne jakieś tam ruchy finansowe no, są przewidziane w roku dwudziestym trzecim, no bo faktycznie ta inflacja wszystkich nas dosięgnęła, nie tylko pracowników, ale wszystkich mieszkańców, tak? I, i No tego doświadczamy codziennie, jest nam coraz trudniej.
Ostatecznie dwudziestego dziewiątego grudnia zostało podpisane porozumienie między związkami zawodowymi a miastem. Wynagrodzenia pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej wzrosną o piętnaście procent.
Dla mnie to była ogromna ulga, że spór jest zamknięty, ale też i radość, że pracownicy będą mogli cieszyć się podwyżkami w tym roku, tak?
Jakie to podwyżki?
To znaczy, no, to ma być piętnaście procent do pensji zasadniczej, więc już wszystkie kroki podjęliśmy do tego, bo to, to, to też nie jest taka prosta rzecz, tak, że musimy to wszystko w tej chwili zrobić w styczniu, czyli przygotować wszystkie formalności z tym związane. No niemniej jednak dołożymy wszelkich starań, żeby to się w styczniu stało, tak, żeby to, tą sprawę dopiąć do końca. No, rok się zamknął. Ja myślę, że to jest dobre zamknięcie, tak właśnie. Zgasiliśmy ogromny pożar i to jest no, ogromne zadowolenie ze strony wszystkich i odczułam też takie zadowolenie wśród pracowników, poczucie ulgi, że, że to się tak zakończyło.